Dzień dobry, słuchajcie, jesteśmy na trasie między Szczawnicą a Czerwonym Klasztorem, a dokładnie gdzieś tak pod Sokolicą prawie. No i bardzo ciekawa historia, otóż przecież to jest jeszcze marzec, a tu pojawiły się już łodzie flisackie, co prawda Słowacy. Słowacy mają dwie firmy, obie są prywatne i no, zdecydowali się dzisiaj skorzystać z tej ciepłej pogody i rzeczywiście mają chętnych na spływ Dunajcem. Już chyba trzecią łódź tutaj mijam na tej ścieżce. Wiatr wieje trochę, ale jest no niesamowicie, słuchajcie, ciepło dzisiaj. O, widzę, że już kolejna płynie łódeczka. Niesamowicie ciepło nad Dunajcem. To jest jedyne miejsce chyba tutaj na tym przełomie Dunajca, że nie ma tego pyłu, który dzisiaj zasłonił nam i Tatry, i Pieniny, i Gorce. No to niezwykłe zjawisko rzeczywiście, tak jakby ktoś je po prostu nam zabrał, te nasze górki. No ale mam nadzieję, że to przejdzie, bo to też trochę przykre dla turystów, że nie widać gór. Dla tych, którzy przyjechali do nas na Wielkanoc. No ale tak jest w Szczawnicy dzisiaj, pięknie, cieplutko. No i wietrznie. Ten wiatr jest bardzo, bardzo ciepły. No prosto z Sahary, jakby nie było. Popatrzmy się przez chwilę, jak pierwsze łodzie chyba w historii w marcu spływają Dunajcem. No nie przypominam sobie takiego czasu, żeby w marcu łodzie flisackie pojawiły się na rzece. To jest zupełnie, to są absolutne anomalia pogodowe. Pogoda też ściągnęła bardzo dużo rowerzystów tutaj dzisiaj na ścieżkę rowerową ze Szczawnicy do Czerwonego Klasztoru. No bo przecież to naprawdę bardzo urokliwa trasa. Ale żebyście nie tak, <laughs> żebyśmy troszeczkę poczuli ten rower wszyscy razem, to przejedźcie się ze mną kawałeczek. Ja też mam tutaj dzisiaj dość dobry rowerek, także mogę z wami trochę pojechać. Jesteśmy już po stronie słowackiej. Słowacy, zapytamy się ich, czy kiedyśkolwiek już pływali. Pływaliście już kiedyś w marcu? Kiedy? Ale kiedykolwiek w przeszłości? Kiedy? Myślę, że w marcu to po raz pierwszy.
No i tak, oni chyba mnie na początku nie zrozumieli, o co chodzi, ale generalnie ja wiem doskonale, że jeszcze w marcu, słuchajcie, no taki jest mój zawód, w marcu jeszcze spływu nigdy w historii tej rzeki nie było. Także jedźmy dalej. Tu trzeba bardzo ostrożnie, bo w zeszłym roku już Wam opowiadałem, że teraz po tym remoncie tej ścieżki są takie betonowe, porobione tutaj brzegi. No i bardzo łatwo spaść na dół. No to się już zdarzało w zeszłym roku, także jak będziecie jechać, to bardzo, bardzo ostrożnie, bo tu przyjeżdża na ratunek chorska służba, zabiera delikwenta, odstawia do granicy. Polacy, polski TOPR, czy GOPR tutaj, grupa podhalańska odbiera takie resztki rowerzysty. No a po jakimś czasie do domu delikwenta przychodzi, słuchajcie, rachunek od chorskiej służby za obsługę. No tak to tu jest, tu się płaci za ratunek, płaci się za pomoc niesioną przez chorską służbę. Inaczej to wygląda u nas, a inaczej tutaj. No to jedźmy sobie jeszcze kawałek razem nad Dunajcem. Miły dzień. Czerwony szlak ze Szczawnicy do Czerwonego Klasztoru. Cały czas nad Dunajcem. Teraz się na chwilę zatrzymam, bo pokażę Państwu Sokolicę, bo to jest jedno z tych miejsc, w których przepięknie wygląda szczyt. Ta Sokolica się nam niestety trochę zmieniła po tym jak, słuchajcie, złamała się ta słynna sosna tam u góry. Sosenka została, ale już jej mniej. Dobra, patrzmy się na górę. Mamy Sokolicę, przybliżmy sobie ją.
Jest. Widzicie ten kawałeczek tutaj? To jest ta resztka tej sosny. Tu w środku, w środku, w środku, w samym środku teraz ekranu. Kiedyś ona inaczej wyglądała, dzisiaj inaczej. Nie widzę turystów, bo widzicie, tam są takie zrobione balustrady. Zazwyczaj ktoś tam się pojawia. Dzisiaj gości tam nie ma zbyt wielu. Będą tylko ci, którzy idą z Krościenka, dlatego że nie ma jeszcze przeprawy ze Szczawnicy, więc no, tłumów nie ma, krótko mówiąc. Ze Szczawnicy droga na Sokolicę też jest fajna, tylko no, dłuższa niż ta tutaj ze Szczawnicy, ale ona wymaga przeprawy przez Dunajec. Słuchajcie, żegnam się na razie z wami. Miłego dnia. Czekamy na was w Szczawnicy w Pieninach. I wesołych świąt. Wszystkiego dobrego.